It's over, Joker.
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
Hej, cześć, siema wam wszystkim ludzie, z tej strony Tytus, to jest Batman Arkham Asylum.
No, it's been a long, hard
Fajerwerki na Sylwestra. Tylko że pewnie to będzie później wrzucone. Cóż, trudno. Co ja sobie ulepszyłem wcześniej? Ja coś w ogóle sobie ulepszyłem poprzednio? No to już prawie wszystko mam ulepszone. No. Dobra, weźmy sobie. O, to. Niech będzie.
Everyone, music, dancing, chemicals that create
Ja myślałem, że jest czysto tutaj, ale są ludzie.
So get your ass over to the cell block or you'll miss your final surprise.
A raczej te psychole. Jezus Maria. Wypad. Fajerwerki. Jak tematycznie. O Jezus. Jeszcze ktoś. Tam są drzwi chyba zamknięte, tak. To którędy mam iść? Gdzie to jest? Tu. A, tam, tu jest przejście. To dobra. Zobaczymy, co to nas szykuje. Tej zagadki nie rozwiążę. O kurde, co tam jest? Ile tam jest ludzi? Będziemy się bić, panowie? Czy nie?
Guest list only.
Chyba nie.
If your name's not on the list, you ain't going in. Let's see, A, no, that's not right.
<laughs> Co to? Batman napisane.
B, B, Bane. Ah, here it is, Batman.
Monster Sale.
Hey, looks like you're the guest of honor.
Wow, dzięki.
Give him a big welcome, guys.
Z nimi też mógłbym się pobić, ale chyba nie będę tego robił. Dzięki, panowie. Wreszcie ktoś mnie docenił. Pokój widzeń, coś w tym stylu.
Are you excited, Bats? I mean, we've been building up to this point all night. Don't tell me you've not been looking forward to it.
Know I have. Surprise!
Ło.
<laughs> Everyone always said I should be in television. You don't want to miss this, really. It'll be a blast. 10, 9,
Do czego on odlicza?
8, 7, 6, 5, 4,
Do czego on odlicza?
3, 2, 1.
Oż ty. Auć, moje uszy, ja cię dupia. Mam iść tutaj?
Why didn't you stop Batman?
O, to jest Scarface.
Me? It was your plan, you goofy clown.
Czy jak on tam się zwał? <laughs> Jaki ten... Wkurzony.
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
I znowu dwóch. Tym razem uwięzieni na łańcuchach.
You had to spoil everything, didn't you? Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby, by the way, and ruining all my lovely venom plants.
It's over, Joker.
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
No co, zaczynamy się z nimi bić. Jeszcze kolegów tutaj dwóch. O, nie tak miało być. Kurde! Ale totalnie źle zacząłem. Kurde! Chłopaki! Nie wolno przeszkadzać. O ja pierdzielę. Ja tu jeszcze zginę. Tylko dlatego, że...
Tylko dlatego, że po prostu źle kontruję i... O, dobrze, dobrze, dobrze. Tylko dlatego, że źle kontruję i źle unikam tego wszystkiego.
Sorry, że się nie odzywałem, ale musiałem się skupić. No i tak wyszło, że oberwałem ten ostatni raz i zginąłem. Ja pierniczę. Nie, też sobie mogę pominąć. To rozegramy to teraz trochę inaczej. Kurde, no chłopie, rzuca we mnie ciałami. Wypchaj się. Kurde. No jakie frajerzy. No nie, no wciągnęli mnie tutaj w jakiś zasrany róg i znowu zaraz zginę. Ja pierdzielę. Masakra. Ja, no... Boże. Żebyś... Kurde. Jak zwykle znowu złe kontry, złe unikanie i złe przemyślane to wszystko. No i znowu... No ja pierdzielę. No zginę znowu.
Kurde. No nie, tylko żeby nie trafił. Boże. No weź już. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie. To już jest... No teraz to się musi udać. Jest za drugim razem, ale się udało.
Nicely done, Bats. You deserve a prize. Your old pal, Commissioner Gordon. Say, he looks all run down.
Boże, on go za ręce powiesił, już myślałem.
Let's pep him up.
No! Batman!
Nie mówcie, że my się teraz zamienimy.
Away!
Sorry, ale... Sorry, sorry. My się teraz zamienimy? Nie, no co się.
Here we go. We're gonna have some fun now, kiddies. You're trying to resist the change. That's not fair.
O, proszę, opiera się.
Come on, give in. Ooh. Ooh.
Nie, no taki chuderlak, a ile wytrzymuje.
So, you want to play hardball, Bats, do you? You're Call. <laughs> Tickle, tickle.
Serio?
Oh!
Co on robi?
Oh, you're ruining my big night! Months of planning down the crapper. I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world as I see it, giggling in a corner and bleeding. But you've denied me even that. I have nothing to live for.
No nie, i co, teraz on się zamieni? Ja.
Arkham Asylum remains under lockdown, its staff at the mercy of the rampaging inmates. Just 10 minutes ago, we received this taped message.
Greetings, Gotham! Joker here! Arkham is mine!
Rozwali totalnie tą wyspę.
I'll unleash madness untold onto the streets of Gotham. But first, direct your eyes to the rooftops and witness the final destruction of your dear Dark Knight.
We've been circling the tower since the... Wait, there! Joker is making his move!
Jo pierdziele. Jak on wygląda?
Showtime, Batman! Let's give the room something to talk about! Two freaks in a fight to the death!
Ciekawe, kto to malował.
<laughs>
Ale ja mam z nim walczyć tak samo jak z tamtymi?
And for one night only, please welcome our special guest.
Ale że on jest jakiś świadomy tego, nie? Że nie jest jakimś potworem, tylko ma totalną świadomość tego, co robi.
Ooh, come on! Change! Get crazy. It's the only way to beat me. You know you want to. Never. You wasted the antidote on yourself? <laughs>
Chyba ma tego więcej, co?
Now that's funny.
Nie pamiętam. Jaki jest sposób na niego?
Hysterical! But you still spoil my fun, and for that, I'll paint Arkham with your blood. Let's get ready to
O, super, jeszcze upgrade. Ciekawe czego teraz sobie ulepszyć mam. Co ja mam sobie wziąć? To jest zablokowane w ogóle. Ciekawe. Nie wiem, weźmy sobie to. No, ja prawie wszystkie ulepszenia, tylko 3 zostały. I to jedno nieodblokowane, czyli teoretycznie 2.
tango!
Nie no, ja mam tak przed nim uciekać?
Think you can beat me? Don't make me laugh.
Excuse me, Bats.
Ale ma pelerynę podartą, co jest?
In you come, boys. I've softened them up for you.
Dobra, chodźcie tutaj.
Mind your head, Bats.
No teraz się muszę skupić na kontrowaniu, bo trochę ich tutaj jest.
So, Mr. Referee, how was that round for you?
Co w tych paczkach jest? O, super.
Keep up.
Broń. Prezenty im rozrzuca, pięknie.
Oh, did that hurt?
Ło, co to? Bomba jakaś. No chodź tutaj. Dalej coś rzuca. O Jezu, bomba. No chodź.
Hey, is that Jack Ryder's chopper I see?
O!
Get off me!
Szkoda, że trzeba się samemu tego domyślać. O, i wbił swoje wielkie pazury w parkiet.
When I get out of this, I'm going to...
Nie mów mi, że to jest sposób na niego. Nie mów mi.
Give me your best shot, Bats. Ah! You ready for this, Bats?
Nie, batarangi nic mu nie robią.
I'm out, Bats! My people in need. Give 'em a kicking for me, boys!
Kurde.
Yeah, I'm bored of him. Here it comes. I think that was my round. Don't you, old man?
Wow.
<laughs>
Przyszli tutaj te. O, właśnie, tego jednego tutaj sobie. Auć. Tylko, nie, tylko. Oszołomiło. On zaraz wstał już. No szkoda. O, dobra, tego. Tamten jakieś pozy odwala do helikoptera. Znowu bomba.
Ooh, more helicopters? <laughs> How exciting!
Nie to!
People of Gotham, enjoy your evening!
Will be your last.
Aha, nie rozpilił tego w końcu chyba. No.
When I'm done here, I will march on Gotham flanked by an army of brutal monsters.
Znowu. Nie, mówi, że to jest sposób na niego tak cały czas.
What are you doing?
Trochę średnie to, chciałem powiedzieć.
You'll die for this, Bat!
Że już trudniejsze nawet, że trudniejsze to były już tamte... No te tytanowe stwory zwykłe.
Bring it on!
A z tego tutaj. Tutaj tylko ciągniesz go tym...
I'll rip you apart for all Gotham to see.
Ciągniesz go tylko tym pazurem.
Back in a second, Bats!
Żeby tylko zleciał i go walić po mordzie i co to?
Come in, boys.
Trochę takie rozczarowanie.
Knock him about a bit. I've got a city to address. Look out! You okay, buddy? I think it's a unanimous decision. I am the greatest. Don't you agree, Commissioner? Mind your head, Bat! <laughs> So, Mr. Referee, how was that round for you? What? He come. <laughs>
Wziął sobie tą waloną broń, kurde, już dwa razy.
More newscopters? For little old me. <laughs> I'm flattered.
Chodź tutaj. Już ostatni raz teraz.
This won't stop me.
Nie, no serio, głupie. A, teraz wleciał.
<laughs> I can take it. I can take anything you throw at me, Bats. You can't beat me. I'm actually going to win. Ready for the next round?
Always.
What?
I'll never let you win. Never.
Ale dostał na mordę. Ale czuję jednak little disappoint. Trochę rozczarowanie takie, że ten boss tak wyglądał, że trzeba było tylko ściągać i nawalać po mordzie.
Dad, thank God. I was so worried.
I'm fine, Barbara. The GCPD finally has control of the asylum. Doctors are treating the injured, but it looks like it'll take some time. All super criminals are back in custody. Huh. Quite a mess in there. And the venom-enhanced inmates are returning to normal. Though for some, the process can be quite painful.
Dad, how are you doing?
I'll survive. See you tonight, Barbara. Shame about your car. Can I give you a ride?
Thanks, Jim, but I have one on the way.
Get some rest. You deserve it.
Stay safe, Jim.
No i co, koniec. No tylko mówię, że poczułem się, znaczy poczułem się. Takie trochę słabe ten boss był, szczerze mówiąc. Mogę pomyśleć te napisy? A mogę, escape. Słaby, no słaby ten boss. Gra dobra, fabuła też. Niektóre lokacje średnie. Tylko ten boss, no ten boss. Słaby <laughs> po prostu. Ciągniesz go tylko pazurem i nawalasz po mordzie. Tytan. A to Bane. Odblokowałeś jakiś tam strój do challenge mode. A, że tak. A, to sobie strój mogę wybrać. A, to są challenge po prostu. Nie, tu nie mam w sumie co. Tu już sobie grałem <laughs> trochę. I trofea jakieś. Titan Powered Joker. No fajnie to wygląda. Szkoda, że się nie odblokowało się tego w jakoś fabule. Strach na wróble. Batman. Bane. Tekstury się muszą doczytać. Zabójczy Krok, no Killer Croc. I Scarface, o właśnie. Z Jokerem. To wszystko. 15% challenge, 111 na 240 trofea. 32 na 42 ten życiorysy postaci i 72% skończony Batman.